Kochanie, ale to telewizja przy jedzeniu?
Panorama.
Możemy już jeść?
Niech się chłopaki uczą. Niech wiedzą, co się dzieje na świecie.
Jasne, proszę, smacznego.
Nowy rok, nowy tydzień, a więc zaczynamy panoramę.
Już w przyszłym roku w Polsce ma ruszyć Centrum Nadzoru nad Ruchem Drogowym. Przy drogach zamiast stanąć kilka tysięcy.
O, a propos. Dzisiaj znowu dostałem mandat.
Znowu? Ludwik, to już jest twój drugi mandat w tym miesiącu. Ile?
Nowa ustawa ma zwiększyć prędkość na autostradach ze stu czterdziestu kilometrów na godzinę.
Pięć stów.
Jezus.
Kierowcy pojadą zamiast sto dwadzieścia kilometrów.
Co to mandat?
Poproszę sól.
Weź sobie.
To jest taka kara. Papierek, który policjanci dają twojemu ojcu, jak za szybko jeździ.
Jechałeś za szybko?
Nie. Coś innego, ja to nazywam amerykańskim dzwonem.
Co to jest amerykański dzwon?
Jest coś takiego, jak się ktoś nie do końca zatrzyma na czerwonym świetle i uderzy samochód stojący przed nim.
A ty w kogoś wjechałeś?
Właściwie otarłem tylko.
A czemu to się nazywa amerykański dzwon?
Ponieważ tylko buraki się nie zatrzymują na czerwonym świetle. A że w Stanach są same buraki, dlatego to się nazywa amerykański dzwon.
Nie wiem, czy to jest taka bardzo dobra odpowiedź, ale niech będzie.
W Stanach są buraki?
No, bo głosowali na Busha.
Kto to Busha?
Były prezydent U S A, a nie Busha, tylko Bush.
I on jest burakiem?
No, super wielki.
Bo się nie zatrzymuje na czerwonym świetle i stuka i na auta.
Ach, ty nic nie rozumiesz.
Kuba, nie denerwuj się, tylko jedz.
Bo rozpętał wojnę, żeby mieć więcej ropy po niższej cenie.
Właśnie, żeby wysadzić później ziemię.
No tak, to, to trochę za proste.
To Kuba go nazywa burakiem, bo się nie zatrzymuje na czerwonym świetle i stuka i na auta?
No, Kuba?
Sam się domyśl.
To więc Bush się zatrzymuje na tym czerwonym świetle, czy nie?
Ale ty burak jesteś.
Zamknij się.
Kacper, jak ty się odzywasz do brata?
Ale to on zaczął.
Pewnie jakbyś był Amerykaninem, też byś głosował na Busha.
Wcale bym nie głosował, ty śmierdzący lamusie.
Wystarczy tego, co to ma znaczyć?
Głosowałby na Busha, głosowałby na Busha.
Spadaj!
Spokój!
Kacper, Kuba, widzisz, kochanie, brawo. Już chyba się do dowiedzieli, jak funkcjonuje świat.
Poproszę ketchup.
No weź sobie, przed nosem ci stoi. Leniu patentowany.